I powiedziałam jednej pani nauczycielce, żeby się z tobą zaprzyjaźniła bardziej. Jak przychodziła, to pani Małgosia do ciebie przychodziłeś, to mówiła, o Karol, jak fajnie, że przyszedłeś. Tak było. Tak. I zaczęły się tobą bardziej panie interesować w przedszkolu. I zacząłeś spokojnie chodzić do przedszkola.
O. Dobra, może wreszcie, mamo, zagramy w grę twych marzeń.
I tak się nie uda. I tak się nie uda.
Uda się, cicho, już mam to, mam to, mamo, mam to!
Nie uda się.
Uwaga, Benz, patrz, uwaga, zagramy.
No.
Jest.
Jest?
Dobra. Pierwsze, co robimy, mamo, to
Ale jest mi przykro, że ktoś powiedział, żeby co?
Ale to jakiś dzieciok!
Żeby co? Żeby przymknąć mnie.
Dzieciok! Dzieciok to!
Ale mi jest bardzo przykro, że ktoś mnie kazał przymknąć przez trzy.
Dobra. No to też jest inna sprawa, że kurde, zamiast przymknąć, wiesz.
<laughs> Po P się pisze RZ.
Dobra. Mamo,
Chyba że to jest pszenica albo pszczoła.
Dobra, mamo, jaka...
Bo to są wyjątki. <laughs>
Pa, widzisz?
Dzięki! To są osoby dla mnie.
Tylko powiedziałaś i jest... Poczekaj, ile?
Zamknę ci. Zdejmę ci ondulację.
100, 150 więcej.
Ondulację ci zdejmę.
Ty, mamo, ty proszę o suby. Dobra, jak nazwa świata? Proszę.
Co to nazwa świata?
Nazwa świata.
Nazwa się, czekaj, czekaj. Czekaj.
Już się boję.
San Escobar.
Okej. Dobra, seed, mamo, ziarno świata. Pierwsza myśl, która ci przychodzi, jedno słowo, które przychodzi ci na myśl, proszę.
Jak? Nie rozumiem, ziarno dla świata.
No, mój, no.
Pszenica.
Okej, dobrze, będzie pszenica.
No ziarno.
Dobrze, okej, <laughs> pszenica.
<laughs> No ziarno, co ty chcesz?
Nie no, pszenica, zgadza się, dobrze. I stwarzamy nowy świat. I teraz, mamo, czy wiesz, czym jest Minecraft?
No jakąś grą, w którym są kwadratowe postacie.
Wow, mamo, ta wiedza o Minecraft. O Jezu, gdzie... Co to za pszenica?
Tu jest pszenica?
No widzisz, co ty wpisaliśmy pszenicę i patrz, gdzie się znaleźliśmy.
Nie.
Dobra, więc mamo, co zrobisz pierwsze, jak masz drewno i wszystko?
No. O ja cię kręcę.
Proszę, ty steruj, ja już nie steruję.
Nie rozumiem, ale co mam zrobić? Co ja mam zrobić?
Zrób, mamo, crafting table, czyli taki stół, gdzie będziesz mogła zrobić na przykład narzędzia sobie, żeby przeżyć.
Ale czemu ja mam nie przeżyć? Ale tu, ale w jaki sposób?
Mamo, sterujesz, myszką sterujesz, a w WASD, wsadem tak zwanym.
W?
WASD. Mamo, ty grałeś w gry kiedyś?
A, nie.
Jezu, z tatą powinienem grać, a nie z tobą.
Ja tylko grałam w takie zręcznościówki, to mi się podobało.
Dobra, dawaj, mamo. No, graj.
No. Ale co mam zrobić?
My zaczniemy za godzinę dopiero.
W, A, S, D.
Tak, W idziesz do przodu, A idziesz w lewo, w D idziesz w prawo, a S idziesz w tył.
Czekaj. W, O, cicho, w lewo, dobra, w prawo.
Do tyłu. D i S.
Wiecie co?
I S do tyłu. Dobra, mamo, ty tego nie wiesz?
Pozdrawiam wszystkich młodych ludzi, pozdrawiam, którzy są w stanie po prostu to zapamiętać.
Też pozdrawiam. Czyli większość tego czatu.
No i co? No ale po co ja mam chodzić?
Pajak subują.
Ale po co ja mam chodzić i gdzie?
Mamo, bo musisz przeżyć noc, zaraz będą potworki, które będą cię chciały zjeść. I ty musisz się obronić.
Ja jestem lepsza niż babcia Bogusia.
Bo czekaj, musimy zmienić ten świat, bo mi się nie podoba, że jesteśmy na jakiś w ogóle...
Ale nie, ale wiesz co, nie, nie rozumiem. Ale dlaczego ja mam...
San Escobar 2.
Ale dlaczego ja nie mam...
Dobra.
Dlaczego ja mam nie przeżyć nocy?
Dobra. Mamo, bo są potworki w nocy się generują, które chcą cię zabić. Proste?
Ale...
Jeszcze raz, mamo. Patrz. Patrz, masz drzewko.
No.
Musisz pójść do tamtego drzewka i je ściąć.
O, do którego? Do tamtego?
Tak, do tamtego. To jest drzewko, tu ma liście.
O, tam ściąć go? Ale po co mi ono?
Tak, idź, żeby zrobić sobie narzędzia, żeby wybudować sobie chatkę.
Aha.
Tak się ludzie w dzisiejszym czasie w świecie bawią.
No to dobra.
No idź.
No to ja idę, no idę.
Ale mamo, myszką steruj, myszką.
A dlaczego my?
Spacją skaczesz, mamo. Mnie to boli.
<laughs>
Boli to. Mamo, no.
No ale, no, ale po krowie mam też iść?
Mamo, ale no.
To była krowa?
Ludzie.
No idę, no.
Dobra. Mamo, na dół!
Aha.
Jakby co, to ja wsadem z te... Mamo, proszę cię, w dół tą myszkę. No co, po co w niebo patrzeć?
Aha.
To tak, to jest niebo, mamo.
A, aha, aha.
Dobra, i teraz zetnij drewno.
Bo zawsze trzeba patrzeć do góry, synu.
Zetnij. Ja chciałem z wujkiem Czarkiem już się umówiłem na nagrywanie Minecrafta, ale jeżeli on gra tak jak ty, to naprawdę ja nie wiem, czy chcę tego.
No ale... Ale czym ty to tniesz?
Musisz przytrzymać po prostu lewy, tak, lewy przycisk myszy.
Tak rączką?
I później możesz zrobić sobie siekierę, z której...
Cicho, lewy... Czekaj, który jest lewy? Ten lewy jest. No dobra, no ale jak ja mam to zrobić?
No, przytrzymaj. No trzymaj, trzymaj, trzymaj.
No i sobie...
O, i masz drewno. I teraz kolejny, na górze jeszcze masz tu jedno drewno.
Gdzie?
Na górze, o tutaj. O, no, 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 pięknie.
Dobre, dobre, ja będę grała w Minecrafta teraz w takim razie.
Może, mamo, nie rób tego.
Naprawdę, ja będę...
Ja już grałem, to wystarczy w tej rodzinie.
Cicho.
Dobra, no i mamy 5 drewna, nie?
No.
I teraz z drewna, tu.
Ale jakie... Aha, 5, dobra, no.
I teraz z drewna klikasz sobie E i masz takie coś jak konstruowanie.
E?
Tak. O, mamo, kolejny 1000!
Dzięki, czyli co?
Brawo.
Zajmujemy już? Nie.
Nie, idź. Nie subujcie, bo mi zaraz mamo to zdejmie.
Jeszcze nie?
A to ma być niespodzianka. Dobra, i patrz. Teraz mamy dębowe drewno. I z dębowego drewna robimy dębowe deski.
Nie rozumiem, to jest bez sensu. Jak można z dębowego drewna zrobić dębowe deski?
No jak nie?
Przecież wiadomo, że z dębowego drewna zrobi się deski sosnowe.
O czym ty mówisz teraz?
Ja sobie robię, bo przecież normalnie to jest tak inteligentne.
Ale mówię ci, bo chcę ci wyjaśnić.
I powiem więcej, a z dębowych desek możemy sobie zrobić dębowy parkiet.
No. I teraz patrz.
No.
Robimy sobie z dębowych desek stół rzemieślniczy.
Tak. A nie siekierę?
No ale mamo, żeby zrobić siekierę, musisz mieć więcej pól tutaj, czyli musisz zrobić sobie... O, i teraz robisz sobie z dębowych desek patyki.
Dlaczego ty się śmiejesz? Mamo, proszę cię, proszę o powagę, no. Poważne podejście do gry, dobrze? No i teraz mamy patyki. I teraz bierzemy sobie, robimy się...
I
Co chcesz, siekierę?
ty przez 4 lata w to grałeś, tak?
Tak, mamo. I nie wstydzę się tego. Nie, ale mamo, słuchaj. Bo ty się ośmieszasz teraz moje, wiesz.
Czekaj, no.
Dobra. I teraz robimy sobie co chcesz. Czy chcesz siekierę, czy kilof?
Ale czym ty robisz te patyki?
No, zrobiłem z dębowych desek, układając to jak patyki.
Ale
I tu się zrobiło, widzisz?
No dobrze, niech będzie, no.
Okej, no i zrobimy teraz kilof, nie? Więc układamy kilof tutaj, tak jakby to jest taki kilof, nie?
No ale jaki kilof zrobimy, skoro nie mamy metalu? Jaki jest...
No ale z drewna robimy na razie kilof. No i teraz lecimy, to są, mamo, to jest oto, to jest kamień, więc leć go wykop i zrobimy lepsze sobie narzędzia, jak na przykład kamienny kilof i tak dalej, bo wtedy...
Aha.
Mamo, może wsadem, wsad, wsad, ale już widzę, że czaisz.
Ale jak ja nie idę ja?
Kumasz czacze.
Weź, czekaj, ja to nie widzę.
No nie bierz tego mikrofonu, on tu ma leżeć, żeby nas ludzie słyszeli.
No ale nie widzę. Ale czekaj. Ale idę ja? Czy ja idę?
O, mamo.
Czy ja tylko tak się...
Tak, idziesz w dół, w dół!
A czemu ja mam iść w dół?
Dół! Mamo, myszką w dół, żebyś widziała, jak idziesz. No po co ci...
Ja zawsze głowę do góry zadzieram.
Mamo, czy ty możesz grać?
Ale co mam robić?
Poważny gaming, mamo. Ja myślałem, że po prostu...
Aha, że muszę myszką w dół. No idę w tak?
Mamo, o, tu... Tak, WSD.
No ale
Spacja teraz.
nie mam możliwości iść, synu, trzema palcami.
Dobra.
To jest za dużo.
I teraz bierzesz kilof i przytrzymujesz.
No i ale jaki kilof mam wziąć?
Masz kilof w łapce w prawej, trzymaj. No, pięknie.
O, i to mi się podoba. O takie łupanko to tak.
Pięknie, mamo.
To ja lubię, ja mogę robić demolkę.
Łupanko. Jak techniawka, dobra.
Ja mogę robić demolkę, o tu mogę tłuc po prostu.
Dobra, i więcej, mamo, więcej.
No o. Ale po co my to robimy?
Minecrafter to z ciebie, mamo, nie będzie.
Ale i po co my to robimy? Tak tłuczemy to.
Może tata byłby w to lepszy.
Ale jaki jest cel tego?
Mamo, żeby przeżyć, no zaraz ci potworki wyjdą i co zrobisz wtedy?
Naprawdę? No ja później będę z nimi walczyć z nimi będę?
Powiesz, jaki jest cel, jaki? Weź teraz te dolne jeszcze klocki zniszcz. Dolne tutaj mam, o tak, o. No, jeszcze ten, o.
I ty tak przez 4 lata łupałeś taką siekierką?
Mamo, proszę mnie nie obrażać, bo zaraz się żegnamy z live'em.
I tak łupałeś siekierką, tak?
Tak.
Czyli ty powinieneś zostać budowlańcem jakiś remontować powinieneś teraz robić firmę remontową.
Ludzie, zmieniam branżę, zostawiajcie łapki w górę tutaj już dla mojej mamy, moja mama przyjmuje mój kanał, ja zostaję budowlańcem, a moja mama będzie sobie nagrywać filmiki z Minecrafta, bo widać, że się sprawdza.
A ty będziesz budowlańcem, tak. No zobacz, o.
Dobra, już koniec, nie kop. No i teraz do góry głowa. Do góry, no. Teraz w lewo, no po co na to patrzysz? Tam, gdzie byli...
W lewo, czyli tu muszę iść, tak? Tym A?
Mamo, w tył, w tył, w tył, głowa w tył. Myszką w tył.
Patrz, mamo, mamo, spójrz, jak gram, dobrze? To są dwie ręce. Tutaj steruję głową, tak?
Siadłeś normalnie jak król.
Dzięki za sub.
<laughs> Jak król siadłeś. Ja nie dość, że nie widzę, bo tu mi zasłania. Tu nie dostaję ręką, a ty...
Mamo, słuchaj, słuchaj.
Mamo, mamo.
Robimy tak. Tu jest myszka. Myszka.
To jest myszka, no.
I klawiatura. Myszką obracasz głową, tak? Gdzie chcesz spojrzeć. A jeżeli chcesz się gdzieś dostać, to masz WSD i tymi właśnie klawiszami sobie idziesz do przodu, tak?
Aha.
Tu do przodu na W, na A w lewo, na D w prawo, a na S w tył, tak?
Aha. I gdzie ja idę? Gdzie ja idę?
Idziemy tam, gdzie byliśmy, żeby sobie zrobić teraz kilof kamienny, dzięki któremu szybciej będziemy wydobywać, tak?
A tu już my byliśmy tu? A skąd ty to wiesz, że to byliśmy?
Tak, mamo, byliśmy tutaj, bo przecież wyszliśmy, no tędy szliśmy, tak, mamo? O, i mamy jabłuszko, widzisz, możemy zjeść i mamy też sadzonkę dębu, więc sobie tutaj klikniemy i zasadzamy sadzonkę dębu, żeby wyrosło drzewko kolejne.
A to ekologicznie, to ładnie.
Dokładnie. No i teraz robimy sobie kilof kamienny, bo nas nie stać na więcej. No i później mamy na diamenty są, czyli to, co kobiety lubią diamenty? No to widzisz.
Lubią diamenty.
Zróbmy sobie jeszcze miecz. O.
Diamenty są przyjaciółmi dziewczyn.
I zróbmy sobie jeszcze siekierę kamienną. Na bogato. Dobra. Okej. No i teraz na przykład mamy to kamienny miecz, tak? I to jest na przykład, co to jest? Zgadnij, co to jest. O.
Kwadratowa krowa.
Brawo, mamo! No tak. I możemy na przykład ją zabić, ale dzięki temu mamy surową wołowinę.
Czyli ty oprócz tego, że jesteś budowlańcem, to jeszcze myśliwym mógłbyś być.
Tak, ale mamo, no przecież w życiu realnym też niestety się zabija zwierzątka, żeby jeść, tak?
Zaraz się protest ekologów tu zacznie, zobacz.
No aj, no to jest tylko gra, ja zwierząt nie zabiję.
Ja wiem, żartuję sobie, ale mimo wszystko.
Dobra, mamo, a teraz leć po węgiel, bo zrobimy sobie pochodnie, tak?
No, no.
Z węgla robi się Tak, głową sterujesz, tam jest węgiel, ty jeszcze, tak, na wprost.
Czekaj, tu jest tak, tu jest tu, czekaj, czekaj. Tu mamy iść. No ale tu byliśmy przed chwilą, byliśmy tam.
Ale tam dalej, mamo, bo teraz mamy
Ale skąd ty wiesz, że tam jest węgiel? Nie rozumiem tego.
Widzisz ten takie czarne? Ty nie widzisz, bo o tu, widzisz? Patrz, o tu, no to jest węgiel, ten.
Aha, aha. A jakbym weszła, a tu jest Dzięki za sobie, a nawet...
Dzięki za suby. To jest ruda węgla.
M kwiatka, mogę kwiatka powąchać?
Tak, możesz nawet go zerwać. Kliknij na niego.
Tak?
Najedź na... Mamo, spację, mamo.
Czemu spacja?
No żeby skoczyć. I teraz patrz, kliknij sobie i masz kwiatka.
No? A to jak ja mam kwiatka, jak ja go normalnie zniszczyłam?
Masz, patrz, maka, masz maka, widzisz?
A, naprawdę?
Tak, maka masz.
No.
Dobra, idź tam i to z... Mamo, ja ci już nie pomagam. Idź po ten węgiel, uda się. Czy mam czerwone włosy? Nie, czerwonych włosów nie mam. Jaki kolor włosów mam? Dziś 19:30 na filmie. Albo po prostu jeszcze 3000 subów, ale to niemożliwe, także nie.
Ale synku, no zobacz, gdzie jestem. Synu. No gdzie ja jestem? Gdzie to jest ten węgiel?
Przepraszam ludzie, wiem, że po prostu musicie tam.
No ale jak ty się...
A no dobra, no jest za wysoko, to jeszcze tego nie gadać.
Sorry ludziki, ale wiecie, jakie były początki każdego. To była taka czarna magia. Ja czuję, że jak mamie się spodoba, to już będzie nawalać w to. No i teraz sobie tutaj wykopujesz.
No o to umiem.
Widzisz węgiel, to jest węgiel, a tak wygląda ruda węgla.
To umiem. Ty! Czyli ty jeszcze mógłbyś być, Karolu, górnikiem. Z tego wynika.
Tak, górnik z Minecraft.
Czyli ty po prostu masz wiele, wiele...
Wiele twarzy, 50 twarzy Karola tak zwane.
Nie. Nie, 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 to nie o to chodzi.
Czemu nie?
Ty masz po prostu w ręku kilka konkretnych fachów. Fach normalnie jesteś konkretny, fachura jesteś. Albo możesz być budowlańcem, albo górnikiem, myśliwym, a rzeźnikiem też?
Kibicem. Mamo, nie uderzaj tak spokojnie.
Rzeźnikiem też?
Rzeźnikiem, no przecież zabiłem.
Ale też możesz być kwiaciarką.
Jaki jest seed? Nie mam pojęcia. Seed tutaj jest.
Co to jest Seed?
No, że...
Nie, synu, wiesz co, to nie będzie moja ulubiona gra.
Ale widać, że ci się podoba, ty już to czujesz. Ja ci zaraz pokażę jeszcze takie tutaj, wiesz, rzeczy, że po prostu...
To znaczy, ja wiem, że ta gra ma wielu fanów. Ja wiem o tym. Ja podziwiam tych ludzi, którzy to grają.
Ale co wy robicie? Wy to na żywo możecie robić! Idźcie sobie i zetnijcie drzewko.
Ale ja nigdy nie rozumiałam tego, o co chodzi Karolowi w tym, że tak lata. O, po prostu lata, lata i biegnie do drzewa, później tnie.
Ale mamo, co ty chcesz od...
Dzięki za suby. Ja będę, i ty sobie graj, a ja będę dziękować za suby.
Te.
Jeszcze ci mogę ewentualnie pomóc to ciąć. Nie, to nie jest dla mnie.
Mamo, proszę cię.
Ja lubię takie zręcznościówki, że coś się odbija się coś.
Macie seeda. Mamo, ale proszę cię, no skup się, patrz, masz owieczkę, nawet masz świnkę, widzisz?
Słucham. No.
No ta gra jest pełna miłości tutaj wśród zwierząt.
Dobrze, tylko ich nie zabijaj.
A ty tego nie będę zabijać, bo jestem kulturalny.
Mhm.
Widzisz, tam masz na przykład jamę.
No i...
Jama u Adama.
<laughs> Było taki, no, była taki lokal, tak, ja mała Adama.
Tak.
Mhm, pozdrawiamy Adama.
U nas w mieście. Dobra, nieważne. Teraz robimy sobie, mamo, tutaj pochodnie, czyli robimy sobie patyczek i węgiel i mamy jedną pochodnię. Widzisz? I pochodnia co robi? Jak dziecko po prostu tłumaczę, przepraszam.
Pochodnia, jeżeli mamy zapałki, możemy zapalić i będzie światło.
Ale po co nam zapałki, jak ona już się świeci? Dobra, więc tu klikamy, klikamy i oświetlamy wszystko, nie?
Tak? To jest taka... Aha. Aha.
I teraz, mamo, celem jest znalezienie żelaza, wiesz?
Laska?
Żelaza. O, i teraz mamy tutaj szkieleta, który chce nas zabić i ty pytasz po co, o co ci w tej grze?
A, widzisz.
No musimy się bronić po prostu, o.
A ja myślałam, że tak chodzisz i chodzisz. Ja zawsze myślałam, że ta gra jest taka ekologiczna, że się tam po prostu chodzi.
Mamo, ta gra ma cel, trzeba się obronić. To jest gra survival. Dobra, mamy węgiel, ale węgla nam nie trzeba.
Że się...
No nie ma żelaza, mamo, nie ma żelaza. Z żelaza byśmy zrobili jeszcze lepsze tutaj narzędzia. Jeśli macie jakieś pytania do mojej mamy, to zadawajcie.
Czyli w tej...
Moja mama chętnie pewnie odpowie, bo mojej mamy po prostu chciałem na Jak z ziomkami.
Właśnie jest... Siema, siema, Adam.
Siema, siema Adam, siema. W ogóle wczoraj byłem w restauracji z mamą i w tej restauracji pracował jako kucharz jakiś aktor z rodzinki.
No napisał, on ma niebieskie. No.
Po prostu byłem w szoku. Moja mama, zrób mi zdjęcie z Bolem!
Wolebor! Naprawdę.
A ja takie, jakim Bolem? O co chodzi? No z tym! A mama, to jest kucharz. No on w rodzince gra, w rodzinka.pl.
Kinga Rota.
Takie, mamo, spokojnie.
Tak.
Aż do Adama Zdrójkowskiego napisałem, Adam, no, no, on spoko jest.
No właśnie, no.
Mówię, kurde. No, także...
Czemu? No nie za szybko to leci. Czemu tak szybko leci? Gabriel tu jest jakiś. No czemu tak szybko lecą te?
Siema Adam, siema, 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 siema.
Ale czy to jesteś w stanie to przeczytać?
Lagi, bo jest tyle osób, witam, cześć. Przecież Minecraft chodzi o to, by zabić smoka. Widzisz, już wiesz, ja nie wiedziałem sam, trzeba zabić smoka.
Aha. Ile pani ma lat, Karol Karolek?
Kobiet o wiek się nie pyta, powiedział Adam.
Wiek się nie pyta. Czemu to tak szybko biegnie?
No bo ludzie po prostu nas oglądają, są żądni wiedzy.
Ile, no i co? Ile masz lat? To do mnie nie wiem. Do Karola, 20.
<laughs> Czaisz?
Mama, mama.
Jakiś taki dziesięciolatek. Ile masz lat? Do kobiety jakiej. Ile masz lat? A ile ty masz lat? Pani, ile pani ma lat?
Nie, nie, najlepsze jest jak jest ty. Ile masz lat?
<laughs> O Jezu.
<laughs>
Nie, no nie zadawajcie takich pytań, bo to akurat średnio w sumie. I w sumie nie wiem w sumie po co wam to wiedzieć tak szczerze.
Kiedy się...
Nie wiem, czy jeżeli bym oglądał jakiegoś youtubera i on by nagrywał z mamą, czy...
Fajna peruka. Hej, no, ktoś napisał.
U kogo? Chyba u ciebie, mamo, bo ja peruki nie mam.
U mnie, tak.
Dobra. Szukamy, szukamy, mamo.
Czekaj, tu bym popatrzyła tylko, że zobaczę.
No co będziesz patrzeć, jak oni po prostu jest taki spam, że...
Ile masz lat? No, dobra, dobra.
Ja mam lat, moi drodzy, 20.
Ile ważysz? O! To jest dobre!
O, mamo, widzisz to? To jest żelazo.
Żelazo.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Kuj, kuj, kuj żelazo, póki gorące.
Okej. Moja mama waży nie wiem ile, ale ja ważę...
<laughs> Tyle samo.
Nie, ja ważę 60 kilo?
Wolniej niż mi... Czekaj. Czemu tak